Chciałabym prosić o wygłoszenie referatu również przez księdza, księdza doktora Andrzeja Chibowskiego. Temat tego referatu troszeczkę nawiązuje do tematyki, którą będziemy jutro omawiać, ale, ale już teraz chcielibyśmy z racji niemożliwości przedstawienia tego referatu przez księdza jutro za, zaprezentować go Państwu dzisiaj o roli kapelana w życiu polskich dzieci ewakuowanych z armią Andersa ze Związku Radzieckiego na przykładzie pracy duszpasterskiej księdza Michała Wilniewczyca w obozie Pahiatua w Nowej Zelandii. Prosimy księdza o zabranie głosu.
Pragnę dostojne grono serdecznie powitać. Tak jak tutaj pani Aneta powiedziała, mój temat <clears throat> referatu jest następujący. Rola kapelana w życiu polskich dzieci ewakuowanych z armią Andersa ze Związku Radzieckiego na przykładzie pracy duszpasterskiej księdza Michała Wilniewczyca w obozie Pahiatua w Nowej Zelandii. Wybór takiego właśnie tematu uzasadniam tym, iż ksiądz Michał Wilniewczyc, urodzony na Kresach w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, był moim ojcem duchownym przez cały rok studiów w Wyższym Seminarium w Drohiczynie nad Bugiem. Setną rocznicę jego urodzin i piętnastą rocznicę śmierci obchodziliśmy w ubiegłym roku. Był Sybirakiem. W listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku aresztowany przez N K W D w Hajnówce, zesłany do łagrów na dalekiej północy przez Uzbekistan, Persję, Nową Zelandię, Liban i Rzym, wrócił w strony rodzinne. Powodowany pamięcią o księdzu, do którego jako jego wychowanek żywię wielką estymę, napisałem biografię księdza Wilniewczyca pod tytułem Kapłańska Odyseja. Nawiązałem w niej do epickiego poematu Homera, opowiadającego o długiej wędrówce Odysa, który po wielu niebezpiecznych przygodach szczęśliwie wraca do rodzinnej Polski. Również zdecydowałem się na ten referat, ponieważ dwa tygodnie temu wróciłem z Nowej Zelandii, gdzie spotkałem się z dziećmi, dla których ta osoba, ten ksiądz jest szczególnie bliski, bo był ich wychowawcą. Przechodzę do referatu. Wielką rolę w życiu dzieci uratowanych przez armię Andersa ze Związku Radzieckiego odegrali księża kapelani. Jak podają różnorodne źródła, z armią Andersa Związek Radziecki opuściło około siedemnastu tysięcy dzieci, głównie sierot lub półsierot. W Persji zostały objęte duchową opieką.
Odpowiedzialnym za ogólne duszpasterstwo rzymskokatolickie w Iranie był ksiądz Władysław Słapa, sprawujący swoją funkcję za zgodą biskupa polowego Józefa Gawliny, opiekuna emigracji polskiej. W Persji z dziećmi tułaczymi pracowało kilku księży. Należy wspomnieć choćby księdza Franciszka Tomasika, salezjanina, księdza Józefa Czernieckiego czy księdza Józefa Jeżdżewskiego. Jednym z księży, który w Persji pracował z dziećmi tułaczymi, był również ksiądz Michał Wilniewczyc, Sybirak, który w okresie tworzenia się armii Andersa w randze kapitana pełnił funkcję jednego z jej kapelanów. Praca na ziemi perskiej sprowadziła się najpierw do posługi duszpasterskiej dla ciężko rannych i umierających cywilów. Zdarzało się, że na jego oczach w ciągu doby umierało od piętnastu do dwudziestu osób. W Isfahanie zorganizowano dla około trzech tysięcy polskich dzieci dwadzieścia jeden sierocińców, które nazwano zakładami. Ksiądz Michał Wilniewczyc objął opieką duszpasterską zakład numer sześć i piętnaście w ormiańskiej dzielnicy Dżulfa. Kiedy rodzice i rodzeństwo tułaczych dzieci umierali z głodu i chorób, jedynym przyjacielem w tułaczej wędrówce pozostawał Bóg. Do Niego więc skierowali wszelkie prośby i błagania. Wielu ocalałych trzymało się kurczowo wiary i modlitwy. Ona zaczynała i kończyła każdy dzień. Polskie nabożeństwa codzienne i świąteczne, odprawiane w kościele ormiańskim, majowe, październikowe, wielkopostne oraz święta Bożego Narodzenia, Wielkanocy i Bożego Ciała gromadziły licznie dzieci i młodzież. Wspólnie przeżywane religijne obrzędy integrowały Polaków. Wdzięczne za pobyt na perskiej ziemi polskie sieroty umieściły w ormiańskim kościele tablicę z wizerunkiem Matki Boskiej Ostrobramskiej. Przedstawia ona orła białego, niosącego na swym grzbiecie hostię Chrystusa. Wyraża symboliczną myśl, że gdziekolwiek byli Polacy, nie byli, czy to, że gdziekolwiek by nie byli Polacy, czy to w łagrach, więzieniach, kołchozach, to zawsze nieśli ze sobą wiarę w Boga.
Pobyt polskich Sybiraków, w tym osieroconych dzieci w Persji, nie trwał długo. Obawiano się Sowietów okupujących północną część Persji. Wtedy to Wielka Brytania przedstawiła polskiemu rządowi w Londynie gotowość udzielenia polskim sierotom schronienia w swoich afrykańskich koloniach Kenii, Ugandzie, Rodezji i w państwach południowej Afryki. Również Meksyk wyraził chęć przyjęcia około pięciuset Polaków. trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku pierwszy transport polskich dzieci wyruszył z Iranu angielskim statkiem City of London. Po dopłynięciu do indyjskiego portu Karachi sporządzono listę tych, którzy chcieli płynąć do Meksyku. Następnym przystankiem na drodze do Meksyku był Bombaj, do którego dotarli trzynastego maja i tam przesiedli się na amerykański transportowiec Hermitage. Płynęli nim powracający z wojny żołnierze australijscy, amerykański, amerykańscy i nowozelandzcy. dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku statek przypłynął do nowozelandzkiego portu Wellington. Hrabina Maria Wodzicka, delegatka Polskiego Czerwonego Krzyża w Nowej Zelandii, żona polskiego konsula w tym kraju, profesora Kazimierza Antoniego Wodzickiego, odwiedziła rodaków. Wstrząśnięta widokiem ubogich polskich sierot, skierowała apel do mieszkańców Wellington o zorganizowanie pomocy materialnej dla dzieci znajdujących się na statku. Dzięki jej staraniom premier Nowej Zelandii Peter Fraser zaproponował polskim władzom dla dzieci uratowanych ze Związku Radzieckiego pobyt w jego kraju do czasu zakończenia wojny. Między stroną nowozelandzką a polską ustalono wspólnie, że obóz dla polskich sierot powstanie w odległości czterech kilometrów od Pahiatua na miejscu internowania japońskich jeńców wojennych. pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku grupa siedmiuset trzydziestu trojga dzieci oraz stu osób personelu, wśród którego był ksiądz Michał Wilniewczyc, dotarła do Wellington w Nowej Zelandii. Polish Children Camp tworzył samowystarczalne, spe-, specyficzne jak na realia Nowej Zelandii miasteczko.
Różniły go jednak od innych miejscowości nazwy ulic. Bronisław Rożniatowski, jeden z chłopców mieszkających w obozie, wspomina, to właśnie między innymi z inicjatywy księdza Michała Wilniewczyca nazwano poszczególne uliczki i dróżki między zabudowaniami obozu imionami polskich bohaterów. Znajdowała się więc ulica Bora Komorowskiego, Kościuszki, Sikorskiego, Mickiewicza, Wileńska czy też Lwowska. Powieszono też biało-czerwoną flagę. W obozie Pahiatua wszystkie dzieci podlegały obowiązkowi szkolnemu. Nauczycielom zależało, by edukacja rozpoczęła się jak najszybciej. Ze względu na rozpiętość wiekową dzieci, najmłodsze miały półtora roku, najstarsze zaś dziewiętnaście lat, edukacja ta musiała być wielopoziomowa. Stąd też już od początku funkcjonowały w obozie przedszkole, męska i żeńska podstawówka oraz gimnazjum. Nie zabrakło również opieki duszpasterskiej. Te trzy instytucje, szkoła, kościół i harcerstwo, kształtowały dziecięce charaktery, umysły, serca i postawę patriotyczną. Tworzyli je ludzie, nauczyciele i wychowawcy. Ksiądz Michał Wilniewczyc został nauczycielem religii w gimnazjum oraz w starszych klasach szkół podstawowych. Stanisław Manterys, dziecko z Pahiatua, wspominając swego katechetę, pisze: był bardzo lubianym księdzem wśród dzieci i młodzieży. Wszyscy nazywaliśmy go księdzem Michasiem. Odnosiliśmy się do niego z należytym szacunkiem przez proszę księdza. Jedna godzina dziennie przeznaczona była na lekcję religii. Ksiądz Michał przychodził do naszej klasy przed południem, uczył nas katechizmu i czytał nam ciekawe urywki ze Starego Testamentu. Zimą w obozie w Pahiatua często bywało mroźno, a klasy zbudowane z prefabrykatów nie były należycie ogrzewane. Takie warunki zamiast lekcji w zimnej sali ksiądz Michał zabierał klasę do swego małego mieszkanka znajdującego się w chatce obozowej, gdzie potrafił Wcisnąć około trzydziestu chłopców. Następnie zaparzał mleko na polowym żelaznym piecyku i często częstował nas gorącym kakao w metalowych wojskowych kubkach. Oprócz tego ksiądz Michał Wilniewczyc uczył w dwóch pierwszych klasach gimnazjalnych języka łacińskiego. Istotnym elementem integrującym obozowe życie było religijne wychowanie małych Polaków. Jak wspomina Antoni Leparowski, ksiądz Wilniewczyc, jedyny kapłan w Polish Children Camp, codziennie odprawiał mszę świętą rano, a wieczorem nabożeństwo z błogosławieństwem Najświętszym Sakramentem, odpowiednią litanią lub suplikacjami. Prócz tego w każdą niedzielę o godzinie dziesiątej w ogromnej sali odbywała się msza święta dla wszystkich mieszkańców obozu. Odprawiana była ona w specyficznym miejscu spełniającym w obozie kilka funkcji. Chłopcy z Pahiatua bardzo pragnęli służyć do mszy świętej. Uważali to za wielkie wyróżnienie. Jak wspomina Antoni Leparowski, udział w niedzielnej Eucharystii był obowiązkowy, natomiast w tygodniu poranne i wieczorne msze święte były dobrowolne. Pomimo tego codzienne msze były bardzo popularne i jeśli się spóźniłeś, to musiałeś stać na dworze, bo kapliczka była mała, pełna ludzi i trzeba było klęczeć na cemencie. Ale my gotowi byliśmy nie do takich poświęceń dla naszego ukochanego księdza. Wszyscy chłopcy garnęli się, aby służyć do mszy świętej. To był zaszczyt, jeśli byłeś wybrany, bo kolejka była długa. Aby być ministrantem, trzeba było nauczyć się łaciny, by w odpowiednim momencie odpowiedzieć księdzu. Mnie też się to kilka razy udało. Ksiądz Michał był kapłanem wymagającym wiele od swoich ministrantów, o czym wspomina Stanisław Manterys. Zostałem jednym z jego ministrantów. Nie uznawał partackiej roboty i nie omieszkał lekko skarcić za jakieś niedociągnięcia przy ołtarzu, ale czuło się, że nie było to groźne. Z kolei Danuta Juraszek tak oto zapamiętała postać księdza. Zawsze rano uczestniczyłam we mszy świętej, którą on odprawiał. Cieszył się dużym szacunkiem i był uwielbiany przez dzieci. A Czesław Pan, a Czesława Panek-Wierzbińska, również dziecko z Pahiatua, pisze o księdzu Michale. Był bardzo popularnym księdzem.
Oprócz kościoła i niewielkiej kaplicy z inicjatywy księdza Wilniewczyca na terenie obozu została zbudowana grota Matki Bożej. Kamienie do jej budowy przynosiły z pobliskiej rzeki dzieci wraz ze swoim katechetą. Przy grocie odbywały się rozśpiewane nabożeństwa majowe. W codziennych nabożeństwach ksiądz Michał utwierdzał swoich wychowanków w przekonaniu, jak wielką rolę powinna odgrywać w życiu człowieka wiara w Boga i Jego Matkę. Gro czasu zajmowała księdzu Michałowi praca duszpasterska. Sprowadzała się ona nie tylko do odprawianych mszy, do nabożeństw, pracy katechetycznej, ale te, także obejmowała przygotowanie dzieci i młodzieży do przyjęcia sakramentów komunii i bierzmowania. Z dużym zaangażowaniem, pietyzmem obchodzono w Pahiatua uroczystości kościelne, które były kultywowane zgodnie z polską tradycją. Sala pełniąca rolę kościoła była wtedy wypełniona szczelnie. Społeczność Pahiatua bardzo uroczyście obchodziła najważniejsze święta w Kościele katolickim, Dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Okresem liturgicznym, który przygotowuje do uroczystości świąt wielkanocnych, jest Wielki Post, rozpoczynająca go Środa Popielcowa, nabożeństwo gorzkich żali, piątkowa droga krzyżowa. Wszystko to gromadziło wielu mieszkańców z Pahiatua. Jedną z uroczystości religijnych, która zapadła w pamięci mieszkańców Pahiatua, było wniebowstąpienie przypadające na trzydziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Tutaj ksiądz Michał dokonał aktu poświęcenia obozu Pahiatua niepokalanemu sercu Maryi Fatimie. Dzieci, które przeszły gehenną Syberii, które utraciły tam swoich najbliższych i w sercach wciąż nosiły tęsknotę za miłością mamy, bardzo przeżyły tę uroczystość. <clears throat> Wyjątkową uroczystością, na którą przybyły setki wiernych, była również intronizacja obrazu Matki Bożej Kozielskiej, ofiarowaną, ofiarowaną przez Sylwię Wilson i Sylwię Chapman z Wellington. Był on kopią płaskorzeźby wykonanej na kawałku deski przez polskiego jeńca w sowieckim obozie kozielskim w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Podczas tej uroczystości ksiądz Wilniewczyc mówił: tę chwilę można porównać do chwili spotkania się dziecka z matką na obczyźnie, syna ze swoją królową.
Największy wpływ na kształtowanie świadomości i sposobu postępowania polskich dzieci wywierali ich wychowawcy. Mieli z nimi najlepszy, bezpośredni i codzienny kontakt. Taką właśnie postacią był ksiądz Michał Wilniewczyc. Zuzanna Majak wspomina: zapamiętałam go jako bardzo łagodnego, lekko uśmiechniętego, z pochyloną głową. Miał bardzo dobre relacje ze swoimi wychowankami. Ksiądz Michał był prawdziwym ojcem duchowym, nie tylko dla dzieci przebywających w obozie w Pahiatua, ale także dla tych, które ten obóz opuszczały, aby kontynuować naukę dalej w szkołach nowozelandzkich. Szczególną cechą, która uderzała w osobowości księdza Michała, a jednocześnie tak bardzo przejawiała się w jego kapłańskiej i pedagogicznej posłudze, był jego patriotyzm. Wszystko to robił i do czego zachęcał, robił zawsze z myślą o Polsce. Jeszcze przed zakończeniem działań wojennych w obozie został stworzony komitet opiekuńczy, do którego należał także ksiądz Wilniewczyc. Instytucja ta decydowała o dalszym losie sierot. Komitet powołany został na wypadek przejęcia władzy w Polsce przez rząd komunistyczny i jego chęć odzyskania polskich dzieci przebywających na terenie Nowej Zelandii. Z braku perspektyw powrotu do niepodległej ojczyzny coraz większa liczba kontynuowała dzieci swoją edukację w szkołach nowozelandzkich. Przy pomocy kurii wybudowano tam między innymi dwa, dwie szkoły. Z upływem miesięcy ksiądz Michał coraz bardziej zastanawiał się nad tym, ażeby opuścić Nową Zelandię i zacząć swoją nową pracę. Zwrócił się do księdza biskupa Gawliny, by posłał go do, na studia do, Bejry, do Bejrutu lub do Rzymu. I oto czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku cały obóz żegnał księdza Wilniewczyca. Stanisław Manterys tak pisze o tym trudnym rozstaniu. Obóz Pahiatua żalem żegnał tego serdecznego i zacnego kapłana, w którym dzieci czuły swego szczerego opiekuna i dobroczyńcę zastępującego im ojca. Znamienna jest również wypowiedź Antoniego Leparowskiego.
Po trzech latach dowiedzieliśmy się, że ksiądz Michał wyjeżdża z Nowej Zelandii do Rzymu. Był to dla nas wielki szok i smutek, że człowiek, który był dla nas jak ojciec, nasz wzór mądrości i dobroci, opuszcza nas. Jego postać, postawa, zachowanie, skromność i cnotliwość to coś, czego nigdy nie zapomnę. Gdy przyklękał podczas mszy świętej z hostią uniesioną w rękach wysoko do góry, wyglądał jak święty. Był dla nas wspaniałym przykładem człowieka. Z perspektywy czasu widzę duże podobieństwo pomiędzy księdzem Wilniewczycem i Ojcem Świętym, błogosławionym Janem Pawłem drugim. Mieli tę samą pokorę, skromność i miłość do ludzi, które odróżniały ich od zwykłych śmiertelników. Traumatyczne wydarzenia, jakich doświadczyły dzieci zesłane na Syberię, utrata rodzinnego domu, śmierć rodziców, rodzeństwa bliskich, pozbawiły ich poczucia bezpieczeństwa i zachwiały systemem wartości. Dlatego też rola kapelana w obozie Pahiatua nie ograniczała się jedynie do udzielania sakramentów i prowadzenia katechezy. Był on przede wszystkim autorytetem i wzorcem osobowym ojca. W wychowaniu religijnym kładł nacisk na zaufanie opatrzności w życiu dzieci, aby odbudować w nich poczucie bezpieczeństwa i przywrócić wiarę w drugiego człowieka. Sam zaś był wzorem ubogiego i rozmodlonego kapłana, kochającego bezgranicznie Boga, Kościół i Ojczyznę.
Dziękujemy bardzo.
Chciałbym tylko, chciałbym tylko przy okazji powiedzieć, że o tej postaci napisałem właśnie książkę Kapłańska Odyseja. Dla mnie ten człowiek naprawdę jest wzorem kapłana, ale i wzorem tych, którzy byli w jakiś sposób pokrzywdzeni, będąc na nieludzkiej ziemi.